Siema. Chciałam zrobić live'a, ale stwierdziłam, że live'a nie będzie. Z gotowania miałam kolację robić, ale kurde, goście zaraz będą, w sensie mój tata z moją siostrą i pewnie jakbym zrobiła live'a, to by ta kolacja była na dwudziestą drugą, bo wiecie, że ja mam, nie mam podzielności uwagi i ciężko mi robić dwie rzeczy na raz. Więc live'a nie będzie, ale zrobię taką krótką pogadankę. Yy, co tam u mnie spoko, <laughs> co u was <laughs> też spoko. Jak tam ten cały przedświąteczny harmider. Ja dzisiaj byłam w mieście i pojechałam specjalnie rano. Mówię, na pewno z rana nie będzie ludzi. Ludzie pracują, ludzie dopiero pewnie pojadą po piętnastej, czy tam o której kończą pracę. Dupa! I powiem wam, że ubrałam specjalnie obcisłą koszulkę. Mm, rozpięłam kurtkę i tak chodziłam i nikt mnie nigdzie nie przypuścił. Ten brzuch nie działa. W sensie ja nie mam za złe, ale to nie działa. W sumie zawsze byłam ciekawa, jak ludzie będą reagować na mnie w ciąży. Może jeszcze ten brzuch nie jest taki duży, może ludzie po prostu... Nie no, widzieli, bo widzieli, widzieli, patrzyli się ewidentnie na mój brzuch. Jak łapałam kontakt, to się patrzyli na mój brzuch. Ale nie wiem, może taka wydzierana i boją się. <laughs> Nie wiem. Dziwne. Nie narzekam, tak jak powiedziałam, bo stanie w kolejkach jeszcze mi nie przeszkadza. Na pewno jakbym była na początku dziewiątego miesiąca, to by było ciężko. Wiadomo, że jakbym poprosiła kogoś. Dzień dobry, jestem w ciąży, czy mogę przed pana, przed panią wejść? No to każdy by mnie wpuścił. Może nie każdy, ale no pewnie większość by mnie puściła, nie? Ciekawe, będę to obserwować, bo to jest bardzo ciekawe. Na przykład jak chodziłam na pobrania krwi, w, do punktu pobrań krwi i wciskałam ciąża, to starsi ludzie się przyczepiali, czemu idę przed nich, skoro oni dłużej czekają niż ja. No to tyle z mojej dzisiejszej pogadanki. <laughs> Ale ciekawe ciekawostki. Idę gotować, bo no, nie mam ani weny do gotowania, ani do nagrywania, ani do mówienia tutaj ewidentnie, więc spadam, nie zabieram wam czasu. Zobaczcie, jaki kolor w ogóle jest ciemny, nie? Ja tak patrzę, mówię, gdzie są te moje jasne końcówki. To się wypłucze pewnie troszkę, bo to jest ten mój, ten jasne takie sumki, co, sumiki, co tu wiszą, ale tu jakie ciemne. Fajne, podoba mi się. Wiecie, ja, ja byłam blondynką, więc ten kolor mi się wypłukuje po jakimś czasie i muszę sobie go powtarzać, ale no to tyle. Idę robić kolację, bo zaraz będą goście. Didi! Dziękuję za uwagę. Pa!